To jest Paulina i to jest autorka tych szachów z żywicy epoksydowej, wymiarowych.
Tak, są to szachy pełnowymiarowe w zestawie. Na pozycji figur czarnych są czarno-zielone, a na pozycji figur białych są czerwono-żółte. Są to szachy częściowo inspirowane serią filmów i książek Harry'ego Pottera ze względu na kolory. Wykonane są całkowicie własnoręcznie. Jest to żywica epoksydowa barwiona w czasie wykonywania i w czasie zastygania oraz z dodatkami błyszczącymi, różnymi takimi przyjaznymi oku. Cały proces tworzenia figur i ich zastygania zajął parę dni. Polega on <clears throat> <clears throat> na wymieszaniu składników żywicy epoksydowej, które później się barwi w formach. Dodaje się elementy, różne dodatki i na samym końcu pozwala im się chwilę ustatkować, unormować, po czym zapalniczką lub mniejszym palnikiem zabiera się pozostałości powietrza, które by się pojawiły w czasie tworzenia. Cały proces twardnienia figur zajmuje od 24 do 48 godzin, w zależności od tego, jak długo barwnik potrzebuje, żeby zastygł. Więc
Czyli dwie doby schnięcia.
około 2 dób schnięcia i
Bo to jest zestaw prototypowy. My mieliśmy rotacyjnie te foremki, prawda?
tak.
Na piony było za mało foremek. I jak będziemy mieć docelowo więcej, to będzie tego schnięcia krócej, to znaczy się mniej tych rotacji.
Tak, na pewno krócej. Tak, bo
W każdym razie jest czasochłonny proces i potem manualny przy wyciąganiu, mówisz.
tak, bardzo trudno było wyciągnąć gońce, bo niektóre się troszeczkę obłamały, ale gońce chyba były najtrudniejszym z wyciągnięcia. Pozostałe figury w miarę znośnie wychodziły, chociaż przy tych najwyższych, przy hetmanie i przy królu było troszeczkę więcej gimnastyki z wyciąganiem ich.
Bo potrafiły utknąć i się zablokować tak, że forma nie chciała zejść.
I co wtedy, żeby nie trzeba było powtarzać procesu, jak ten krzyżyk wychodził?
Tak, on wychodził w miarę znośnie po odciągnięciu form delikatnym, czyli tam trzeba było się pobawić z tym, że formę trzeba było do pewnego momentu ściągnąć, potem z powrotem założyć, porozciągać, znowu ściągnąć trochę więcej, aż finalnie całościowo wychodziły. Więc...
Mhm. I materiałem do kilograma mówiłaś, tak?
Tak, z tego wychodzi, na to wyszło około kilogram żywicy epoksydowej.
Około kilogramu.
Mhm.
Kilograma.
I schodziło też około 3 do 4 ml barwniku na zestaw, czyli około 3-4 ml barwnika żółtego i czerwonego na zestaw figur białych i taka sama ilość barwnika na zestaw figur czarnych.
Mhm. I komu byś takie zestawy polecała? Nie tylko szachistom chyba, bo to jest za ładne.
Tak. Nie, to nie są tylko zestawy dla szachistów, są to też zestawy dla osób, które lubią kolekcjonować rzeczy przyjazne oku, albo chcą to dać komuś na prezent, żeby na przykład jeśli ktoś nie byłby pewien, czy chciałby być zainteresowany szachami, a byłby zainteresowany ich estetyką wyglądu, no to wtedy taki zestaw też jest bardzo ładny, żeby po prostu postawić na kominku, na szafce, jako może kiedyś się zagra.
Bo one się tak łatwo nie zakurzą. Czy to ma jakieś takie właściwości, ten epoksyd magnetyzujące? Czy przyciąga kurz, czy nie ma to znaczenia?
Nie, nie. One mogą stać przez dłuższy czas bez zakurzenia i w razie zakurzenia wystarczy je po prostu przemyć tak, wodą wystarczy przemyć, bo na szczęście jest to materiał na tyle trwały, że woda go nie uszkadza.
Woda, prawda? W przeciwieństwie do takiego wosku, który się stopi przy byle kontakcie ze słońcem.
Tak.
Tak?
Tak, to prawda. Wosk w porównaniu do epoksytu.
Tu mamy woskowego hetmana i on się już krzywi, jak trochę jest na słoneczku.
Tak, w porównaniu do wosku ten epoksyd jest na pewno dużo trwalszy, ale w porównaniu też do niektórych plastików, które są dostępne, tańsze wersje, bo ten epoksyd jest w stanie wytrzymać bardzo wysokie temperatury. Dość wysokie temperatury. Do piekarnika bym go nie wkładała, ale jak zostanie na przykład w samochodzie przez dzień, to nic mu się raczej nie powinno stać.
Mhm. No i w dowolnych kolorach, każdy zestaw niepowtarzalny, jedyny na świecie.
Tak. Tak. I dwie figury też bardzo rzadko są kiedy powtarzalne. Konie może jeszcze są powtarzalne, ale z hetmanami, albo z gońcami, z pionami jest to trudniejsze. Mają elementy, które są wspólne, na przykład ta kolorystyka i ten podział, że z reguły na przykład w tych figurach białych, że góra jest żółta, a spód jest złoto-pomarańczowy, ale wzory w środku tych figur Są całkiem inne, bo one są robione na kształt, na wzór minerałów różnych, na wzór kryształów, czyli raczej nie chciałabym, żeby były powtarzalne, dwa takie same.
Mhm. No świetnie.
Więc <clears throat>
No to to jest takie przedstawienie tego pierwszego prototypowego zestawu, a szachownica jest numer 5. To są wszystko 5-centymetrowe odległości, czyli pełnowymiarowe turniejowe figury i dociążone, bo same są dość ciężkie. Jeszcze będzie tutaj filc, żeby nie były głośne. No i można będzie kupować od nas.
tak. Same figury bardzo ładnie się prezentują i na szafkach szklanych, i na szafkach drewnianych, też po prostu, żeby ładnie wyglądały. Ale jak przystawiałyśmy je do prototypowej, bardzo prototypowej szachownicy na ścianie, też bardzo ładnie się prezentowały
Na ścianie, to znaczy trzeba by je przyklejać, czy magnesy?
Nie, właśnie w ten sposób by stały na ścianie, tylko rzędy by były układane w ten sposób, więc na przykład byłoby to ustawione w ten sposób.
Mhm. A jakby magnesy utopić w tych formach na dole, one by się skleiły z epoksydem?
Tak, wydaje mi się, że to nie będzie problem.
Do demonstracyjnych szachownic po prostu.
Tak, wydaje mi się, że to nie byłby problem, tylko musiałyby być to mocniejsze magnesy, żeby się utrzymywały, bo epoksyd jest w stanie bardzo wiele przyjąć, więc w odpowiednim momencie zatopione nie powinno być problemu i powinny się trzymać.
To patentujemy ten pomysł. No dobra, to Paulinie dziękujemy. Zamykamy to nagranie.